Leki, które bierzesz.
Ibuprofen, paracetamol, czasem nawet morfina dają czasowy przypominek, ale cena jest okrutna. Wrzody żołądka, uszkodzenia nerek, problemy z sercem. A tolerancja rośnie. Potrzebujesz coraz więcej, aby czuć się mniej. Nie ma prawdziwego rozwiązania. Przynajmniej do teraz. Jeśli cierpisz na bóle stawów, mięśni, artretyzm lub chroniczne bóle głowy, odkryj, jak HEMPX może zmienić Twoje życie. Przejdź bezpłatny quiz i otrzymaj spersonalizowaną ocenę. C B D to niezwyczajna zioła. To czysta nauka wspierana przez ponad dwadzieścia tysięcy badań klinicznych. Twoje ciało ma system endokanabinoidowy, dokładnie jak ma płuca, serce i mózg. Receptory kanabinoidów w Twoim mózgu i ciele naturalnie regulują ból i zapalenie. C B D łączy się bezpośrednio z tymi receptorami. Nie sprawiasz wrażenia naćpany jak T H C. Jest całkowicie niepsychoaktywny. Działa cicho, pomagając Twojemu ciału samoregulować ból od wewnątrz. Badania Uniwersytetu Yale z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykazują, że C B D oferuje ulgę w przewlekłym bólu porównywalną z opioidami, bez ryzyka uzależnienia. Badania opublikowane w Cannabis and Cannabinoid Research pokazują zmniejszenie zażywania opioidów o czterdzieści trzy do sześćdziesięciu trzech procent, gdy pacjenci stosują C B D. Pacjenci nie zgłaszają już skutków ubocznych żołądkowych, bez wrzodów, bez problemów z nerkami. C B D działa na źródło problemu, zapalenie, nie tylko maskuje symptom. Przewlekłe zapalenie leży u podstaw dziewięćdziesięciu procent bólów ciała. Cytokinami zapalami się gromadzą, mięśnie sztywnieją, stawy stopniowo się uszkadzają. C B D zmniejsza te cytokinami zapalne aż o sześćdziesiąt procent według badań Uniwersytetu Berlina z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tłumi proliferację komórek T, komórek odpornościowych, które zasilają zapalenie. Wynik? Twoje ciało goi się naturalnie. Jest też bonus – poprawa snu. Ciało, które dobrze śpi, goi się szybciej. Jakość życia poprawia się we wszystkich wymiarach. Nie ma dawki jeden dla wszystkich. Dlatego HEMPX oferuje spersonalizowaną ocenę. Jeśli ważysz siedemdziesiąt kilogramów z umiarkowanym zapaleniem, możesz zacząć od dwudziestu do czterdziestu miligramów dziennie. Z poważnym zapaleniem sześćdziesiąt do osiemdziesięciu miligramów. Algorytm HEMPX analizuje Twoją wagę, wiek, nasilenie cierpienia i proponuje pakiet na Twoją miarę. Zacznij niżej i stopniowo zwiększaj. Twoje ciało się lepiej adaptuje. Zobaczysz wyniki w pierwszym tygodniu. Ponad dwadzieścia tysięcy klientów wypróbowało HEMPX. Zdecydowana większość zgłasza zmniejszenie bólu o siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent w ciągu dwóch tygodni. Głębszy i regenerujący sen. Brak skutków ubocznych.
Zdolność do swobodnego poruszania się po miesiącach unieruchomienia. To nie wymyślone liczby. To dane z bazy klinicznej HEMPX wspierane badaniami recenzowanymi. Jeśli zmęczyłeś się lekami, ich skutkami ubocznymi i rosnącą tolerancją, C B D jest rozwiązaniem, które wreszcie oferuje nowoczesna medycyna. To nie pseudonaukowa alternatywa, to zatwierdzana badania zatwierdzona przez europejskie organy zdrowia, stosowana w głównych szpitalach. Zacznij dziś swoją podróż do życia bez bólu. Przejdź bezpłatny quiz HEMPX, odkryj spersonalizowany pakiet dla Ciebie i otrzymaj specjalny rabat na pierwsze dziewięćdziesiąt dni. Cierpienie nie musi być Twoją normą. Zasługujesz na pełne życie.